Na początku mojej przygody z dietą OXY miałam wiele obaw. Bałam się, że sobie nie poradzę, że mój organizm zacznie się buntować, bo jednak dotychczas jadłam w troszkę inny sposób. Przede wszystkim brakowało mi regularności, którą teraz udaje mi się zachować, więc to bardzo, bardzo mnie cieszy. Moje samopoczucie jest naprawdę bardzo dobre. Mam bardzo dużo siły, bardzo dużo energii, więc to też jest dla mnie duży plus, bo jak nie jadłam regularnie, to zdarzało mi się, że chodziłam taka, wiecie, troszkę nieprzytomna. A teraz wszystko przebiega tak, jak powinno i ja z czystym sumieniem tą dietę polecam. Uważam, że jest to dieta, która dla takiej osoby jak ja, która czasem jest leniwa, czasem brakuje jej motywacji, ale przede wszystkim, która kompletnie nie ogarnia takich rzeczy, to jest najlepsze rozwiązanie. Słuchajcie, wszystko jest wyłożone jak na tacy. Posiłki, tak jak sami widzieliście, są proste w przygotowaniu i są naprawdę pyszne.
Dużym ułatwieniem w tej diecie jest lista zakupów. Wystarczy, że zaznaczycie, od kiedy do kiedy taka lista ma się wygenerować i zobaczcie, macie wymienione wszystkie składniki, których na dany tydzień potrzebujecie. Będąc na zakupach wystarczy taki produkt odznaczyć, on się nam wykreśla, także o niczym na pewno nie zapomniemy. I to, co jest bardzo ważne, to to, że mm, słuchajcie, te produkty są podstawowe i dostępne naprawdę we wszystkich sklepach. Ja robię zakupy w Biedronce, w Lidlu, a jak czegoś z-, nie znajdę czy zapomnę, to mogę dokupić na przykład w osiedlowej Żabce, także jest to naprawdę ogromny plus. Jeżeli jakiś posiłek danego dnia nam nie pasuje, możemy go wymienić, wybieramy sobie coś, na co tego dnia mamy ochotę, czy na co mamy składniki. Także jest to naprawdę bardzo, bardzo fajna opcja. Także jak widzicie, ta aplikacja jest naprawdę bardzo, bardzo prosta w obsłudze. Możemy dodać tutaj swoje pomiary i sprawdzać, jak idą nam postępy. Możemy sobie przejść do diety, do listy zakupów. Możemy przeczytać, jakie są najczęściej zadawane pytania. Możemy się skontaktować z dietetykiem, jeżeli mamy jakieś wątpliwości. Także naprawdę aplikacja oferuje nam wszystko to, czego potrzebujemy, aby nasza dieta przebiegała zgodnie z planem i przede wszystkim, żeby była dla nas czystą przyjemnością, a nie katorgą. Pokażę Wam krok po kroku, jak wygląda aplikacja. Na początku ustawiamy dietę, czyli wpisujemy podstawowe dane, wybieramy, jaki jest nasz cel. Czy ma być to dieta z mięsem, czy dieta bezmięsna. Także jaki ma być to rodzaj diety, ja wybrałam szybki i tradycyjny, bo nie lubię kombinować. I zobaczcie, tutaj wybieramy sobie, od kiedy startujemy z dietą, ile razy ćwiczymy w tygodniu I tutaj dieta nam się w tym czasie tworzy. Słuchajcie, dzisiaj na kolację kanapki z szynką i pomidorem, także coś szybkiego, prostego, ale bardzo, bardzo smacznego. Tutaj już przygotowałam wszystkie składniki, które wcześniej zważyłam, zgodnie z gramaturą podaną w moim menu. Także biorę się za robienie kolacji. Zobaczcie, moja kolacja już na talerzu. Jej przygotowanie zajęło mi dosłownie trzy minuty. Także jeżeli ktoś Wam mówi, że dieta to jest ogromne poświęcenie, że trzeba na nią mnóstwo czasu, to dementuję, nie trzeba. Sami widzicie, dania mogą być proste i smaczne jednocześnie.